Siemanko. My dzisiaj z trochę bardziej odległego kraju niż zwykle. Jesteśmy już na plaży w Meksyku. Dokładnie Playa del Carmen. Wczoraj dolecieliśmy do Meksyku. Dzisiaj rano od razu przyszliśmy zobaczyć uroki teraźniejszej plaży. Jesteśmy troszeczkę w innym składzie niż w ostatnim filmiku. Mianowicie Tymon, mój synek, a tam jest Martyna. Pije sobie kawę bezstresowo. Przywitały nas ogromne fale. Mega. Tymek chce do wody, ale taka fala by go chyba przykryła całego. Pierwsze spotkanie z plażą. Siódma rano. To muszę powiedzieć, że jest, robi, robi robotę, mimo że to nie była taka komercyjna, duża plaża, ale młody miał super fun. Martyna też miała super fun, nie? <laughs> No, mieliśmy ogólnie mega wrażenia, także początek, mimo, mimo samego początku trochę kiepskiego, to teraz nadrabiamy straty. Tu jest ogólnie, to jest ciekawe, balkon w salonie. Balkon, który nie ma dachu tak naprawdę, bo jest u góry kilka metrów do dachu. Tak to wygląda. Ten mam zmęczony. I tu mamy drugi balkon. Ten balkon jest już z niebem, kawałkiem nieba. Hej!
Znaleźliśmy jakąś knajpę Quinta de Piedra. Przyszliśmy sobie na lunch. Tymczasem e, znalazłem danie, które widziałem u Makłowicza. Martyna mi powiedziała, że to właśnie Makłowicz jadł, także jestem bardzo ciekawy, bo wychwalał to danie. Zaraz sprawdzimy, jak smakuje. A na samym początku już wpadka, bo poprosiłem o kawę z cukrem i dostałem kawę gorzką. Zaraz poproszę o cukier. Martyna zamówiła tacosy, tak? Z czym?
Z rybą.
Z rybką.
Z rybką.
Nawet w menu jest napisane, że jest to najbardziej popularne danie tego regionu, czyli regionu Yucatan. Co tam jest? <laughs>
Świnka.
Świnka, zaraz wam pokażę. Czasem Martyna dostała swoje tacosy. Bardzo ładnie wyglądają. Zrobimy zbliżenie. Ok, i to jest ryba z awokado, korzonki, tak? To się mówi? Kiełki, tak? Kiełki.
Kiełki.
I sos jaki tam jest?
Teriyaki.
Teriyaki. Ok, zabawimy się w Makłowicza. Tutaj mamy e, fasolkę i czerwona cebulka do tego tutaj. I słynna wieprzowina. To wszystko jest oczywiście podawane z tortillą. Zaraz spróbujemy. Spróbujemy teraz tacosa.
To z drugiej strony, będzie jak gryzą. Z drugiej strony. Bo tu masz sos.
Czemu z drugiej?
Z tej strony masz tam sosie.
A. Mm. Spoko. Tacosy robią robotę. Tymczasem spróbujemy jeszcze tego dania naszego. Danie nazywa się Cochinita Pibil. I tak. Troszkę wieprzowiny, lekko pikantnej. Szarpana wieprzowinka. O! Do tego nasza fasolka. Nie wiem, czy powinno się odsączać tą fasolkę, bo strasznie jest, cieknie z niej. I czerwona cebula.
Jemy to chyba tak. O.
Nie.
Mmm. Mmm. Dobra. Zjadłem danie i dopiero zauważyłem, że podane jest w kamieniu i jest wizerunek świnki.
Mówiłam.
Martyna mówiła, że świnka, nie wiedziałem, o co jej chodzi na początku. Ale jest wizerunek świnki, czyli wieprzowinka. Chyba jest nagrzewane wcześniej to, to naczynie i dopiero wtedy wkładane są do tego, wkładane jest do tego wieprzowina. Playa del Carmen. Niegdyś wioska rybacka, dzisiaj małe miasteczko, szybko rozwijające się pomiędzy wielką, wielką miejscowością Cancun i troszeczkę mniejszą, ale równie turystyczną Tulum. A teraz znajdujemy się na najbardziej turystycznej ulicy Playa del Carmen. Można tu znaleźć wszystko i nic. Trochę muzyki. Thank you. Trochę towaru z krupówek. Czy na przykład pijanych turystów. Dobra, a teraz powiem Wam e, w skrócie, e, dlaczego na początku nie było zbyt miło. Otóż już w Amsterdamie mieliśmy spore opóźnienie. E, dwie godziny musieliśmy czekać na wylot. Nie podano nam żadnego powodu. E, później dziesięć godzin lotu z Amsterdamu na Kubę. Na Kubie część e, pasażerów wysiadła, część wsiadła. E, później personel nie mógł się tych pasażerów doliczyć, co spowodowało, że czekaliśmy kolejne dwie godziny. Później lot z Kuby do Cancun w Meksyku trwał godzinę. No i w Cancun już okazało się, że nie ma naszych bagaży. Musieliśmy czekać kolejne dwie godziny na bagaże. No i e, wisienka na torcie, czyli transfer. Udaliśmy się do takiej budki, gdzie e, e, mogliśmy kupić sobie właśnie transfer e, taksówką do apartamentu. Kobietka powiedziała od razu dwa tysiące pesos, czyli jakieś sto dziesięć euro, to wychodziło za czterdzieści kilometrów. E, ostatecznie powiedzieliśmy, że nie dziękujemy. Poszliśmy do kolejnej budki. Ta sama kobietka z początku przybiegła do innej budki i powiedziała, dobra, to tysiąc sześćset pesos, nie? No i zgodziliśmy się, także wyszło nas około jakieś osiemdziesiąt euro za sam transfer.
No i się zaczęło. Dostaliśmy takie pokwitowanie, ile zapłaciliśmy i nazwisko nasze na tym pokwitowaniu. Następnie jedna z pań poszła z nami na stanowisko taksówek. Musieliśmy chwilę czekać na taksówki. Podeszły w ogóle jeszcze dwie inne kobiety. Zaczęli się wymieniać tym moim pokwitowaniem, nie? Troszeczkę się wystraszyłem, mówię, kurczę, chcą mnie chyba zrobić w balona. E, więc podeszłem do tych, poprosiłem, żeby da, oddali mi to pokwitowanie, no bo było to dziwne, w ogóle babka puściła do drugiego gościa też jeszcze oczko, więc to już mnie trochę zagotowało. A oglądaliśmy wcześniej filmiki właśnie youtuberów, gdzie no ewidentnie mówiono, że, że oszukują. Jednej kobiecie, pamiętam właśnie, e, e, zapłaciła kartą, ściągnęło jej w ogóle chyba trzydzieści koła e, złoty z karty. Komuś innemu w ogóle taksówkarz odjechał e, z bagażami, więc naprawdę musieliśmy być bardzo uważni. A że byliśmy bardzo zmęczeni, no to było to dosyć trudne. E, ostatecznie e, udało się. Udało się, szczęśliwie dojechaliśmy. No i tak jak mówię, jest już coraz lepiej, ale no niestety gdzieś tam z tyłu głowy jest to, że ciągle trzeba mieć się na baczności. Okej, teraz rzućmy okiem na dach apartamentu. Takie oto cudeńka czekają na nas na górze. Kurczę, to słońce mi strasznie doskwiera. W sensie moim oczom. E, fajne jest to, że można sobie tutaj pogrillować. Jeżeli jesteś jakąś większą grupą, zrobić sobie na przykład drina, usiąść bądź poleżeć na leżakach. Co zwróciło bardzo moją uwagę, wszystkie apartamenty mają na dachu jakiś basen. Tam widzimy jeden, tam następny, tam następny.
Pero la chica no suelta para nada de ese celular.
Szymon!
La chica de rosa se nota que cada cinco minutos se tiene que reportar. No vaya a ser que el otro novio la vaya a regañar. Pero aparte se ve tan
My przenieśliśmy się już do e, epicentrum centrum, czyli najbardziej tłocznego miejsca w tym mieście. Tutaj zrobimy zrzut e, posągu. Nie wiem, co ten posąg oznacza.
To jak był koniec świata.
A,
Miał być i nie było i zrobili ten. Uwaga, stop.
okej.
Tym akcentem będziemy kończyć już pobyt w tej miejscowości. Jutro udajemy się do Tulum, równie e, turystycznego miasta, tylko umiejscowionego bardziej e, w dżungli. Nie zapomnijcie zostawić lajka, subskrypcję. Tymek ma już dość tego hałasu. I żegnamy was. Pa, pa. Nie chcę się pożegnać.